Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Przygód Pana Ryby. Dzisiaj jestem na całkiem nowym łowisku. Łowisko nazywa się Leśna Woda, znajduje się niedaleko Łańcuta na Podkarpaciu. Dzisiaj o tym łowisku porozmawiam z właścicielem Mateuszem oraz Marcinem. Pokażę Wam także przynęty, dumbbellsy, pop-up oraz waftersy, które na jakie wody i w jakich warunkach powinniśmy stosować. A w tym momencie, drodzy moi, mam branie i chyba rybka siedzi. Także piękne powitanie. Jak widzicie, przyjechałem tutaj z dwoma Szymkami i Dawidem. Jesteśmy tutaj pierwszy raz na zaproszenie właśnie naszego kolegi Mateusza, który jest współwłaścicielem. I fajnie, no bo już mamy kontakt z rybą. Po kilku minutach ryba zaparkowała w trzcinach, ale udało się ją wyciągnąć. Dzięki, Szymek. Handlóweczka, ale piękna ryba, pierwsza cieszy, jaka śliczna, taki piękny ogon. Bardzo zdrowa rybka. Czekam na kolejne branie, a tymczasem chciałem właśnie Wam pokazać dumbbellsy, dumbbellsy waftersy i dumbbellsy pop-upy, bo tak generalnie można na trzy takie podkategorie można podzielić dumbbellsy. Króciutko też scharakteryzuję każdego z nich. Zacznę może od po prostu dumbbellsa. Akurat tutaj mam ze sobą dumbbellsy z firmy Match Pro, a tutaj w tym przypadku jest to dumbbells o aromacie ananasa. On jest 7 mm. Dumbbellsy charakteryzują się tym, że generalnie one leżą na dnie. W następnej kolejności są dumbbellsy waftersy. Waftersy, jak sama nazwa mówi, to są dumbbellsy zbalansowane. Dumbbells wafters, moi drodzy, charakteryzuje się tym, że bardzo delikatnie unosi się nad dnem, jest taki zbalansowany.
W momencie właśnie jak ryba podpływa, robi się taki delikatny wir wokół przynęty i ona się delikatnie unosi, prowokując tym samym rybę do pobrania. I aby dumbbells wafters odpowiednio pracował, musi też być dopasowany odpowiedni haczyk, czyli jego wielkość, ale przede wszystkim ciężar. Dlatego, że jeśli haczyk będzie zbyt ciężki, to ta zanęta nie będzie nam się zbytnio unosić, podnosić z dna. Natomiast jeśli będzie haczyk zbyt lekki, to dumbbells będzie pracował jako dumbbells wafters będzie pracował jako pop-up, czyli będzie się unosił wysoko ponad dnem. Dlatego do dumbbellsa waftersa musimy dobrać odpowiedni haczyk, odpowiedni ciężar haczyka, tak żeby generalnie jak zanęta jest w spoczynku i nie ma wokół niej żadnego wiru wody, to ona będzie leżeć na dnie. Natomiast jeśli ryba podpłynie pod przynętę, zrobi delikatny wir, to ona się będzie delikatnie unosić. Tak będzie dosłownie nad dnem balansować. I trzecia podkategoria dumbbellsów są to dumbbellsy pop-upy. Ja tutaj akurat mam dumbbellsa pop-upa z firmy MC Carp. To są dumbbellsy mocno wypornościowe i one będą po prostu pracować tyle nad dnem, jak długi jest przypon. Oczywiście, moi drodzy, możemy sobie regulować wysokość dumbbellsa nad dnem taką po prostu śruciną, czyli montujemy sobie śrucinę na przyponie i ustawiamy wysokość. Jak chcemy mieć tą przynętę nad dnem, wiadomo, że śrucina będzie nam obciążać haczyk i przynętę i będziemy sobie właśnie tą śruciną regulować wysokość. W danym momencie, ile chcemy, że tak powiem, mieć ją nad dnem. I teraz kolejna dosyć ważna rzecz, a można powiedzieć bardzo ważna rzecz. Trzeba odpowiednio dobrać wielkość haczyka do wielkości przynęty. Tutaj mam haczyk w rozmiarze 10, to jest akurat haczyk Kamasante 911X. X to jest taki X-Strong, troszeczkę mocniejszy. I dumbbells wielkości 6 mm. Można powiedzieć, że to są takie niemalże idealne, dobrane do siebie wielkości i haczyka, i dumbbellsa. Oczywiście możemy do tego haczyka dziesiątki dać nieco większą przynętę. Tutaj zalecałbym powiększenie odległości na włosie. Takie przynęty na długim włosie, moi drodzy, ja na przykład osobiście stosuję w lecie albo po prostu na wiosnę, kiedy jest cieplejsza temperatura, bądź też na jesień, kiedy ryba przygotowywuje się do zimy i pobiera intensywnie. Natomiast na późną zimę, tak jak teraz mamy, i wczesną wiosnę, kiedy woda jest zimna, ja generalnie minimalizuję i haczyk, i przynętę. Haczyk to nawet daję 12, 14 i przynęta jest w niedużej odległości od haczyka. Ryba wtedy delikatnie zasysa. Można powiedzieć, że ona wtedy się tak bawi tą przynętą i wtedy, jeśli ta przynęta delikatnie wejdzie rybie w otwór gębowy, no to blisko wypozycjonowany haczyk pozwoli na to, że szybciej się oczywiście zatnie. Tutaj też mam haczyk wielkości 12 i dumbbells Wafters Rangersa rozmiar 6, czyli też odpowiednia wielkość. I trzeci przykład pokażę Wam tutaj właśnie też haczyk. To jest akurat Trabucco Method Plus w rozmiarze 10 i dumbbells firmy Match Pro w rozmiarze 7. Taka proporcja jest bardzo dobra, czyli tej przynęty w stosunku do tego haczyka, do wielkości tego haczyka. I teraz, moi drodzy, bardzo często też pytacie, kiedy powinniśmy stosować dumbbellsy, waftersy i pop-upy. Generalnie ja w zdecydowanej większości stosuję dumbbellsy, waftersy, czyli takie zbalansowane przynęty, które delikatnie unoszą się nad dnem, bo one rzeczywiście są skuteczne, one prowokują rybę do pobrania. Generalnie i tak ryba w momencie, kiedy jest blisko podajnika, jak łowię na method feeder, to ryba zasysa, bo czuje tą zanętę. No oczywiście między tą zanętą jest ta przynęta. Czasami nawet po prostu ryba nie widzi tej przynęty, tylko zasysa to, co jest w podajniku, w koszyczku, a ten wafters zbalansowany jest na tyle lekki, że on w momencie tego zasania bardzo szybko i bez żadnego oporu, bez problemu wchodzi do otworu gębowego, no i jest zasysany przez rybę, haczyk się zapina. Dumbbellsy zwykłe też oczywiście są jak najbardziej skuteczne, bo ryby generalnie białe żerują przy dnie, czyli po prostu zasysają to, co jest w mule, czasami nawet głęboko w muł Wkładają swoje pyski, no zasysają razem z mułem, tam gdzie w mule jest ta przynęta. Często generalnie nawet nie widząc przynęty. W momencie, kiedy rzeczywiście nie mam już totalnie brań, to zaczynam po prostu kombinować, bo może się tak zdarzyć, że po prostu biała ryba będzie żerować delikatnie nad dnem. Ale w większości, tak jak powiedziałem, w zdecydowanej większości ta ryba pobiera z dna. Zdarza się czasami tak, że ryba, która stoi w toni, bardziej będzie reagować na te przynęty, które są troszeczkę wyżej położone nad dnem. Może po prostu pobrać tą przynętę. Kiedy jeszcze stosujemy pop-upa? Wtedy, kiedy mamy bardzo muliste dno. Wtedy, kiedy nasz podajnik zapada się głęboko w muł, a pop-up będzie po prostu delikatnie nad tym mułem. To też jest jakiś sposób. Moi drodzy, sami jak wiecie, na rybach nie ma ogólnej, jednakowej teorii. Zawsze trzeba kombinować. Jeśli wam się nie będą sprawdzać pop-upy, to stosujcie waftersy i odwrotnie. Po to są, żeby kombinować. Moi drodzy, i jeszcze kolejna ważna rzecz, może dość błaha, jakby się niektórym wydawało. Ja sam doświadczyłem właśnie tego, że jest to sprawa dosyć ważna. Tutaj mówię o przynętach, które straciły datę ważności, bądź to są przynęty sprzed dwóch sezonów. Często jest tak, że waftersy, tutaj akurat dla przykładu nagrałem taki króciutki film i nawet zobaczcie na zdjęciu, pokazałem dwa dumbbellsy w tym samym rozmiarze. Jeden jest świeży, to jest Dumbbells Wafters w rozmiarze 6 mm firmy Rangers. I z lewej strony macie dumbbellsa, który już ma dwa sezony. Po prostu ten wafters, który ma dwa sezony, pomniejszył swoją objętość ze względu na to, że wysechł, stracił też kolory, prawdopodobnie przez promienie UV. I oczywiście też, moi drodzy, stracił aromat. Analizowałem to na ostatniej wyprawie wędkarskiej, na której byłem z moim kolegą Michałem. Łowiliśmy niemalże w tym samym miejscu, w tej samej odległości, na te same zanęty i przynęty. On miał dużo więcej brań, a ja miałem zdecydowanie mniej. On łowił na świeżego dumbbellsa waftersa, a ja łowiłem właśnie na tego sprzed 2 lat. I w momencie, kiedy wziąłem sobie od niego tego waftersa świeżego, brania były regularne. Ważne jest to, żeby po prostu mieć dumbbellsy świeże, gdzie mają świeży aromat, no i wtedy prawidłowo pracują. Chociaż ten dumbbells, który był bardziej wysuszony, on bardziej był zbalansowany, czyli po prostu brania na dwie wędki. No, jakbyś mi, Przemek, tą mniejszą.
Właśnie, a tam mam fajne branie. Czuję, że jakaś fajna rybka jest. Krąp?
Krąp chyba, no.
Krąp, no. Niezwykle waleczne są tutaj te kroczki, te handlówki. Nie można powiedzieć, że to są kroczki, bo kroczki są mniejsze. To jest taka handlówka, ale są strasznie mocne te ryby. Nie wiem, co w sobie właśnie ma ten Dumbbells Wafters Truskawka Marosa, ale jest naprawdę na tą porę roku niezawodny. No i fajnie, trzecia rybka już jest. Za chwilę będę robił kolejny zarzut zestawu. Ale jeszcze właśnie nagrałem pracę tych dumbbellsów. Pokazałem Wam pracę waftersów zbalansowanych Rangersa. Teraz zobaczcie sobie króciutki właśnie film, jak pracuje Dumbbells Match Pro. Szkoda, moi drodzy, że nie miałem w momencie zarzutu włączonej kamery, <laughs> bo to by było widoczne. Rzut, położenie wędki na podpórki, zablokowanie kabłąka i szczytówka się wygina. Niemalże z opadu. Strasznie waleczne te ryby. Super, dzięki. I kolejna piękna rybka. Sami wiecie, co się dzieje. Jeździmy też osobno samochodami. Jesteśmy na łowisku w bezpiecznej odległości. Nie podchodzimy do siebie.
Jednym słowem dmuchamy na zimne.
Dmuchamy na zimne, tak jest. Mieliśmy, moi drodzy, parominutowy przestój. To w międzyczasie Szymek złowił karpia. Ale powiem wam, że ryba przeszła taką falą, że były naprawdę intensywne brania. Ja miałem takie, powiedzmy, brania 3 na raz, można powiedzieć, w bardzo krótkim okresie. A później cisza. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, żebyście po prostu nawet domowym sposobem sprawdzali sobie, jak wasz dumbbells, wafters czy pop-up po prostu pracuje. Zróbcie sobie przypon, zapnijcie sobie przynętę do bagnetu czy na gumkę. Po prostu wsadźcie do szklanki z wodą i sprawdźcie sobie, jak pracuje.
Pomieszajcie sobie paluszkiem, stwórzcie sobie taki wir w tym pojemniku. Najprostszy sposób, aby sprawdzić, jak wasza przynęta pracuje. Nie będzie to duża ryba, poczuję to po holu. Natomiast słuchajcie, wzięła na pop-upka z MC Karpa. To jest taki pop-upek, który za chwileczkę wam pokażę. On jest dwukolorowy. Zauważyłem też, że na zbiornikach jest taki glon, taka trawa. Prawie na wszystkich. A zobaczcie. O, właśnie. Taki dwukolorowy dumbbells pop-up. To jest konopia ochotka. O, też robi robotę. Moi drodzy, i zaczynam właśnie kombinować. Łowiłem do tej pory na 80-90 metrze i brania były. Później brania przestały. Chcę zmienić sobie odległość. Markerem zaznaczyłem sobie na żyłce starą odległość, gdybym chciał do niej wrócić. Odpinam z klipsa i teraz będę prał, ile, że tak powiem, fabryka, bo czuję, że słoneczko przygrzewa i one siedzą troszeczkę na płytszej wodzie, tam pod trzcinami. Także zobaczymy, czy rzeczywiście to się sprawdzi. Tutaj mam zaznaczony markerem ślad na żyłce. Jeśli będę chciał wrócić później z powrotem w to miejsce, to mam jak znalazł. Ale teraz właśnie chcę sobie spuścić z klipsa i łowić na większych odległościach. Jest, moi drodzy, południe. No, lekki przestój, ale jak pewnie zauważyliście po swoich wyprawach wędkarskich, to tak jest, że jeśli przychodzi południe, to ryby biorą oczywiście, ale nie ma już takiej systematyczności, ale też brania są rzadsze, oczywiście co na niektórych łowiskach i to też nie jest regułą, absolutnie. Zmieniłem dystans, właśnie troszeczkę wydłużyłem, bardziej bliżej trzcin. Jest słońce, które ogrzewa wodę. No na wiosnę właśnie jak będą te pierwsze ogrzewania wody, to tak ta ryba pójdzie na płytsze tereny, ale też nie będzie w ciągu dnia właśnie przy takich cieplejszych dniach aż tak żerować. Dopiero później, aż się woda ociepli.
Jeszcze sobie wyłowię mojego Marosa, bo już mam ostatniego.
No, bardzo ładnie.
Zbiornik liczy 3,5 hektara. Na zbiorniku mamy 4 stanowiska, które są oddalone od siebie o 40 metrów. Głębokość oscyluje na wiosnę jest od 0,9 metra do 2 metrów.
Jesteśmy gospodarzami tej wody od 2018 roku. Od tego czasu wykonaliśmy kilka zarybień. Pierwsze zarybienie to było w kwietniu 2018 roku. Puściliśmy przede wszystkim karpia handlowego, trochę karpia w przedziale 2-4 kg. W tym również czasie wpuściliśmy amura w przedziale od 1 do 1,5 kg. Kolejne zarybienie było na jesień 2018 roku. Wtedy wpuściliśmy mniejszą ilość ryb, natomiast były to ryby od 2 do 4 kg i były to głównie karpie. W 2019 roku dokonaliśmy kolejnego zarybienia na wiosnę. Tym razem również puściliśmy karpie tak zwane handlowe, jak również amury w takim samym przedziale. W ciągu całego sezonu 2019 roku udało nam się jeszcze wpuścić kilka karpi w przedziale między 5 a 9 kg. Nie było to więcej niż 20 sztuk.
Oprócz tego, co Mateusz tutaj nam przed chwileczką opowiedział, na zbiorniku również występują różne gatunki ryb, takie na przykład jak płoć, wzdręga, karaś. Także jeśli chodzi o wędkowanie na przykład typowo federkowe, także jest naprawdę dużo, dużo zabawy i fajna frajda.
Ze względu na dużą ilość karasia, o których wspominał Marcin, w tamtym roku na jesień wpuściliśmy również taką ilość szczupaka, żeby ona mogła trochę zniwelować tą ilość karasia, przez to wędkarze będą mieli mniej brań tej ryby. Dzięki temu mogą liczyć na większe ryby typu karp, amur.
Łowisko jest czynne od piątku do niedzieli. Trzeba wcześniej zarezerwować sobie dane stanowisko. Jest możliwość wędkowania w dzień, jak i przez całą dobę. Jedynie na dobę są wpuszczane osoby zaufane, czyli po prostu już były u nas kolejny raz.
Oprócz godzin otwarcia nasz regulamin również zawiera dużo punktów, które mają znaczenie dla wędkarza i dla nas jako dla właścicieli. Jest tak dlatego, że nasze łowisko ma tylko 4 stanowiska. Dbamy o porządek na tym łowisku i zależy nam, aby nasi wędkarze, którzy tutaj przyjadą, czuli się bezpiecznie, swobodnie i żeby ten czas, który przyjadą do nas spędzić, był przyjemny dla nich, jak również dla nich rodzin, bo dopuszczamy taką możliwość. Dlatego wszystkie punkty regulaminu, które znajdziecie na przykład na naszym Facebooku, czy ten regulamin przesyłamy Wam również, gdy już będziecie na naszym łowisku. Wszystkie punkty po prostu są przestrzegane dość, bym powiedział, może nie rygorystycznie, natomiast skrupulatnie, dlatego bardzo prosimy tutaj z tego miejsca te osoby, które do nas zamierzają przyjechać, aby koniecznie się z tym naszym regulaminem zapoznały.
Kończymy dzisiejszą przygodę na łowisku Leśna Woda w Korniaktowie Północnym koło Łańcuta. Jak widzieliście na filmie, razem z Szymkami dwoma i z Dawidem złowiliśmy naprawdę niezliczoną ilość tych karpi handlówek. Wpadły takie dwie trójki. W międzyczasie też złowiliśmy kilka karasi. Trafiły się też trzy sumiki karłowate. Cisza, spokój, naprawdę miejsce godne polecenia. W następnym odcinku, moi drodzy, pokażę Wam test wędek, o które często pytacie, UV-ki z firmy Mikado, a także Okuma Ceymar. Także zapraszam bardzo serdecznie i jeszcze pokażę Wam fajny, zaprezentuję Wam fajny kołowrotek Matrix Horizon. Dla miłośników Matrixa nie jest to obcy kołowrotek, natomiast bardzo dużo osób nie zna jeszcze tego kołowrotka, także pokażę Wam go. No i zapraszam bardzo serdecznie do oglądania kolejnego odcinka przygód Pana Ryby. Zapraszam.